Witam wszystkich. Długo mnie nie było, dawno mnie nie było, ale też nie miałem bardzo co nagrywać. A teraz taki odcineczek. Tu akuratnie taki poplonik sąsiada. Gryka, później gryka samosiewów sama wyrosła, znaczy to talerzowo jak wydała nasiona i samo wyrosło i jest. Coś tam pszczółki latają, ale wątpię, żeby coś przyniosły, bo jest strasznie sucho. Co zaraz wam pokażę. Podejdziemy na mój poplonik. Ja właśnie uwielbiam poplony, międzyplony i to wszystko. Z różnych względów. Moim zdaniem zostawianie gołej ziemi to jest głupota i tego się nie powinno robić, pomimo tego, że jak niektórzy mówią, bo poplony wyciągają wilgoć, że coś tam, coś tam. Jak jest gleba odsłonięta, tak jak tu, też wilgoć ucieka. Także to nie o to chodzi, a poplony budują nam materię organiczną i tak dalej, i tak dalej. Dużo by mówić, ale wam pokażę, tu jeszcze w dolince, tu jeszcze coś jest. Ale to też jest obraz nędzy i rozpaczy, zobaczcie sami. Niecały miesiąc ma poplon, bo mamy jeszcze 1 września mamy, a był początkiem sierpnia siany. Zobaczcie, zobaczcie. Susza robi swoje. Chwasty jak wyglądają. Jest tu się nie ma szans dogrzebać do chociaż odrobiny suchej, tej wilgotnej ziemi. To wszystko jest popiół. Widać, jak te poplony się też męczą. O, proszę bardzo zobaczyć. Gryka też więdnie. Tutaj mamy chyba samosiew pszenicy, to też wygląda, by miał usnąć za chwilę. No niestety, w tym roku, pomimo że się cieszyłem, że poplony nam udało się posiać w optymalnym terminie wcześniej, że coś z tego będzie, to niestety jak one mają ile? 20 cm i będą gorczyca kwitła, no to niestety nie zrobią takiej roboty, jak powinny. Ale i tak się cieszę, że jest. Co w skład tego poplonu wchodzi? Już pokazuję, objaśniam. Jest gryka. Tylko wydaje mi się, że dużo gryki chyba już uschło, bo było jej więcej posiane. O, poznajecie tego piesa? Misia, cześć. No, odejdź, ja tu pokazuję. Jest gryka. Jest oczywiście gorczyca. To gorczyca, różnie ludzie mówią, moim zdaniem to jest królowa roślin poplonowych, bo trudno, żeby się nie udała w poplonie. Daje dużo masy, może nie ma jakichś wielkich właściwości cudownych, ale przynajmniej masy trochę daje. To jest wielki plus. Tu jeszcze mamy rzodkiew oleistą. Oto są te roślinki. To jest rzodkiew oleista. Ona ma za zadanie robić korzeń. O, może wyciągniemy taką jedną, jak misia pozwoli.
Misia mi wyłączyła aparat. Ej, chyba nie nagramy, ale widać jaki ma. Taka mała roślinka. Pokaż mi się grzecznie. A korzeń jest konkretny. Także rzodkiew robi w ziemi. Do tego jeszcze mamy facelię. Też się męczy tutaj facelia błękitna. Widać, jakby za chwilę miała uschnąć. No niestety. Jest taka susza, że to za chwilę może uschnąć. I mamy wykę. Wykę jarą. Tak troszkę dorzuciłem z ciekawości. Zobaczę, jak się będzie zachowywała w poplonach. Ma za zadanie ściągnąć trochę azotu. I tak to powinno rosnąć, a nie rośnie, bo jest susza. Może przejdę się jeszcze na inną działkę Wam pokazać. Jak nie wierzycie, że jest susza, to tam jest dużo samosiewów gryki, bo to po gryce i tam mi się wydaje, że gryka po prostu usycha. O, zobaczcie tutaj, żółcica drobnokwiatowa. A dzisiaj mamy dzień pochmurny. To powinno to rosnąć, a to widzicie, dosłownie usycha. Babka lancetowata, prawdopodobnie to jest to. Też powiędnięta usycha. Także poplony są jakie są. O, żółcica kolejna. Nie zanosi się, żeby były lepsze. Niestety. Ale przynajmniej jest okrywa glebowa. Nie ma takiego... Jeszcze moim zdaniem gorzej by było, gdyby ziemia była nieprzykryta. Tak to chociaż troszkę, może w jakimś minimalnym stopniu procesy życiowe, rozkłady słomy i tak dalej się zachodzi. Tak się może łudzę troszkę. Ale zawsze moim zdaniem poplon jest lepszy, niż aby poplonu nie było. Może kiedyś spadnie deszcz. Zobaczymy. Tutaj co było robione? Głęboszowane, znaczy wapno, głębosz i po prostu uprawą osiewnym przejechane talerzowym i to wszystko. Także trochę słomy mamy na wierzchu, mogłoby być więcej, ale coś tam jest. Trochę jest właśnie zmieszane, troszkę zostało na wierzchu. O to właśnie w tym chodzi. W całym sieniu poplonów. Biedna ta facelia, biedna. No niestety. Ja mówiłem, gorczyca powinna kwitnąć jak powyżej kolan jak będzie. A jest jak jest. Dobra, lecimy dalej. Tu pokazuję dolinkę, na górce wygląda to jeszcze gorzej. Widać kukurydzę. 1 września mamy kukurydzę żółte. Kukurydze po prostu uschły. U nas nie dojrzały. No i nic, taki mamy klimat. Niestety. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy rzepak sąsiada. No niby coś tam, jakieś roślinki są, ale proszę zobaczyć.
Jak to wygląda. Może nie będzie bardzo zły, że mu grzebie, ale to jest po prostu popiół. Jak ma coś rosnąć? Proszę zobaczyć, grzebie i nie ma wilgotnej ziemi. Można sobie grzebać. Popiół. Takie właśnie niestety jest u nas susza. Chmurki przyszły, ale puste. Co poradzić? Myślałem, że coś, może coś tu jeszcze urośnie, żeby pszczółki miały na wiosnę. Mam nadzieję, że ten sąsiad mi nie wytruje, bo też ma swoje pszczoły, więc... A tu jest poplon, była gryka i samosiewy gryki, plus była zasiana dosiana gorczyca, rzodkiewolista. Tu być może coś widać, tu chyba jest gorczyca. Dosiana była facelia, której nie ma. Nie wiem, czy nie posłodziła, czy już uschła. I to proszę zobaczyć, jak wyglądają samosiewy gryki. Proszę. To po prostu usycha. To po prostu usycha. O, taki mały dziabdziąg już zaczyna kwitnąć. Obok niego, o, facelia nawet jest. Jedna. To usycha. Niestety. Niestety dużego pożytku z poplonu w tym roku nie będzie. A, trudno się mówi. Szkoda, że tak się cieszyłem jak dziecko, że wcześniej posiane, że coś będzie. Chociaż tak z tyłu głowy miałem, że jak ja się cieszę, to zawsze wychodzi odwrotnie. No nic, trudno. O, proszę zobaczyć. Te kikuty to jest gryka. Roślina odporna na suszę. A usycha. Jeszcze Wam pokażę poplon siany w lipcu. Co z niego chociaż troszeczkę coś jest. Nie za wiele, ale już przynajmniej troszkę lepiej to wygląda. Bo jeszcze wykorzystał jakiś jeden deszczyk, który tu spadł. I jako tako się trzymie. Pszczółki też mam nadzieję, że troszkę z takiego korzystają. Także ten. Także ten. O. To jest to. Tu było żytokrzyca. I posiane było, jak się nie mylę, 20 kg gryki, z 5 gorczycy i 7 faceli. To facelia też taka biedna, ale jest. A tutaj pszczółki już troszkę szaleją.
Słychać. Także ten lipcowy poplon troszkę coś tam dał. A te późniejsze to jedyna nadzieja w deszczu. Dobrze, koniec mojego biadolenia. Teraz takie ogłoszenie parafialne. Może niektórzy będą... O! Facelia już ma pęki. Może zakwitnie. Co zawsze mówiłem, że chcę na ekologię, chcę eko, chcę eko. Tak, złożyłem papiery. Złożyłem papiery, będę miał gospodarstwo ekologiczne. Więc no, wielkie wyzwanie przede mną. Czego się obawiam w tym? Najbardziej się obawiam biurokracji. No na dzień dobry dostałem stado papierów do wypełnienia. Jak ja nie cierpię siedzieć w papierach. No niestety, a ekologia się z tym głównie wiąże. Może się tak nie bardzo boję, że w polu sobie nie poradzę, bo to wiem, że dam radę. Troszkę się boję też, że sąsiedzi mi właśnie tutaj, jak mnie oglądają ludzie z okolicy, proszę, żeby uważali na opryski, żeby nie nanieść oprysku na te moje ekologiczne uprawy, bo będę miał i ja nieprzyjemności, i przy okazji ci sąsiedzi będą też mieli nieprzyjemności, bo to jest wszystko do udowodnienia. Więc taka moja prośba, żeby chociaż nawet rośnie po sąsiedzku pszenica, a jak będzie wiało, to proszę uważać, żeby nie pryskać tego, bo jednak zanieczyścicie mi ekologię. I przy okazji od razu ostrzegam, że to będzie obustronne niekorzystne, bo mówię, to jest do udowodnienia, kto pryskał, jak pryskał i czym pryskał, więc ja tam się wybronię, a ktoś będzie miał nieprzyjemności. I po co jednemu i drugiemu kłopoty. Także to tak dla sąsiadów, jeśli mnie oglądają. I jeszcze dla sąsiadów jedno. Gospodarstwo mojego taty będzie konwencjonalne nadal z różnych powodów, a ja będę mu pomagał, więc jeśli mnie zobaczycie z opryskiwaczem, nie musicie od razu dzwonić po kontrolę. Nie. To prawdopodobnie będę u taty z opryskiwaczem, bo jemu się należy trochę pomocy. Nie lubię pryskania, ale tacie trzeba pomóc. Także w ten sposób od razu mówię, że tak to będzie działać. No i wyzwanie przede mną wielkie, zobowiązanie pięcioletnie, co najmniej, ale trzeba robić zdrową żywność. I po prostu nie będę gołosłowny, bo do tej pory niektórzy mi zarzucali, że jestem gołosłowny, że mówię dużo o ekologii, a sam nie jestem w ekologii, więc mówię, sprawdzam i wchodzę w to i zobaczymy, jak to wyjdzie, jeśli chodzi o gospodarstwo. Ja trochę policzyłem, jest szansa, że finansowo też się wybronię. O, jak na gorczycy pszczółka pięknie pracuje, widać? Powinno być widać.
Także był artykuł, filmik pszczelarz Jonasz, o jak to gryka jest niedobra i w ogóle, że pszczoły umierają na gryce, coś tam, coś tam. Moim zdaniem, jak się nie ma w ogóle pyłku, to lepszy jest pyłek kiepski z gryki niż w ogóle. A fajnie jak tutaj sobie donoszą gorczycy i tak pomieszają i będzie dobrze. Do uli nie zaglądam jeszcze, daję im czas. Może coś spadnie, może jeszcze coś doniosą. Zakarmię inwertem później. Wolę się nie denerwować, czy coś jest, czy coś nie jest. Zobaczymy, okaże się. Tam nie idę, tam jest gorszy poplon, bo jest kuleczka sucha. Kończę filmik. Także na tym tyle. Na Facebooku pokażę jeszcze będzie, jak będę miał już mąki, to wrzucę coś na Facebooku, że są, w tym tygodniu już będą mąki, bo młynarz uruchamia młyn. I jeszcze, co ciekawsze, będę miał, mam kaszę gryczaną już w lepszej jakości z innej kaszarni. Bardziej mi się podoba ta kasza, więc taka kasza, w której się nie będę wstydził, nie wstydzę się sprzedawać. Tamtej się trochę wstydziłem, tej się nie wstydzę. Jest lepsza niż rok temu, więc też zachęcam, jeśli ktoś potrzebuje niepryskane, bez nawozu, naturalne jedzenie, to zachęcam. I na tym kończę. Mogłaby Misia przyjść się pożegnać, ale oj, chyba coś z jakością na koniec nagmatwałem. Dobra, nieważne. Koniec ględzenia. Trzymajcie się. Miłej niedzieli.